Czy wojna handlowa Donalda Trumpa okaże się wielkim niewypałem? No są na to duże szanse. Jednym z głównych motywów tej całej wojny handlowej jest to, by po prostu firmy amerykańskie, ale nie tylko amerykańskie, przenosiły swoje fabryki do Stanów Zjednoczonych. Z Wietnamu, z Chin, czasem z Europy Środkowej. Być może to się zdarzy, chociaż proces przenoszenia takiej fabryki potrafi trwać bardzo dużo, nawet kilka lat. No ale załóżmy, że to się stanie. I co jeśli firma na przykład jakaś odzieżowa czy jakaś technologiczna przeniesie swoją fabrykę z Tajwanu, z Wietnamu, z Europy do Stanów Zjednoczonych? Czy zatrudni lokalnych mieszkańców, czyli Amerykanów, wyborców Trumpa? No niekoniecznie. Przemysł bardzo szybko się automatyzuje. Już teraz powoli stają się standardem zupełnie zautomatyzowane fabryki, więc jest duża szansa, że nawet jeśli te fabryki zostaną <laughs> przeniesione, to firmy nie będą chciały zatrudniać lokalnych Amerykanów z Wisconsin, z Missouri, z pasa rdzy, a raczej właśnie roboty. To będzie bardzo frustrujące dla wyborców Donalda Trumpa, bo nie dość, że za produkty będą musieli generalnie płacić więcej, to jeszcze nie będą mieli pracy w tych przenoszonych fabrykach.